Cześć, dzisiaj omówimy dziewięć źródeł pozyskiwania klientów w branży ślubnej, więc jeśli mnie śledzisz, to prawdopodobnie przeszło Ci przez myśl, że chcesz więcej klientów i może zastanawiałeś się też, skąd tych klientów najlepiej pozyskać, więc jeśli prowadzisz biznes ślubny, niezależnie czy jesteś właścicielem sali weselnej, fotografem, D J-em czy dekoratorem, dekoratorką, ten film jest dla Ciebie. Przeanalizujemy sobie dziewięć metod, tyle mi przyszło do głowy. Każda z metod ma swoje blaski i cienie, a ja rozbiorę je na części, no i mam nadzieję, że pomogę wybrać Ci najlepszą strategię dla Twojego biznesu. Więc pierwszym źródłem jest źródło tak zwana poczta pantoflowa, rekomendacje, polecenia. Jest to jeden z najprzyjemniejszych źródeł, ponieważ no, jest wysoki poziom zaufania klienta do Ciebie. Tak naprawdę klient przychodzi już przekonany, ponieważ rekomendacje od znajomych i rodziny są dla nich niezwykle wiarygodne, ponieważ opierają się na realnych doświadczeniach. Klient, który słyszy pozytywne opinie od bliskich, jest o wiele bardziej skłonny zaufać Twojej ofercie, niż jakby zobaczył baner gdzieś na, na ulicy. No i to też są niskie koszty pozyskiwania nowych klientów. Często w ogóle nic nie, nie płacisz za takiego klienta. No ale też są oczywiście minusy, no bo nie uruchomisz tego jak na linii produkcyjnej. To źródło zależy od liczby zadowolonych klientów, a też nawet jak są zadowoleni, to nie da się ich zmusić do gadania i po prostu polecania Ciebie. Jeśli prowadzisz działalność jako główny biznes, to nie zawsze otrzymasz wystarczającą ilość rekomendacji, aby utrzymać stały napływ klientów, więc jest trudny do skalowania. No i też oczywiście zależy od jakości obsługi relacji z klientem. Liczba poleceń może być zmienna w zależności od sezonu, w zależności od Twojej jakości obsługi i zazwyczaj jest to już dodatek, jak masz wiele lat w branży. Polecenia naprawdę świetnie się sprawdzają. W moim biznesie też ludzie mnie polecają i mam z tego klientów, natomiast warto pamiętać, że ich ilość może być ograniczona. Ogólnie warto mieć też program poleceń.
czyli jakiś bonus dla albo polecających, albo polecanych, żeby jakoś zachęcać dodatkowo do polecania. Ok, przejdźmy do kolejnego źródła. Drugim źródłem jest marketing organiczny, czyli budowanie marki poprzez wartościowy content, blogi i aktywność na mediach społecznościowych. Podobnie jak w poleceniach są niskie koszty finansowe, natomiast płacisz po prostu czasem. Z plusów to też na pewno masz większy autorytet. Ludzie, czerpiąc Twój content, po prostu lepiej Ciebie poznają i automatycznie też mają większe zaufanie do Ciebie. Czyli im lepszy content robisz, tym więcej ludzi po prostu dzieli się Twoją ofertą, co prowadzi do organicznego wzrostu zasięgu. Jeśli chodzi o minus, to jak wspomniałem, wymaga to dużo czasu, cierpliwości i systematyczności. Efekty też nie są natychmiastowe. Musisz tak naprawdę wiele miesięcy, a nawet lat czasami prowadzić swój profil. No i aby utrzymać zaangażowanie, treści muszą być na wysokim poziomie, zwłaszcza w branży ślubnej, gdzie no, ten content to jest twoja wizytówka, a osoby, które chcą twojej usługi, liczą na wysoką jakość, no bo też jest to wyjątkowy dzień w ich życiu i też są gotowi zapłacić więcej, żeby to było jak najlepiej zrobione. Lecimy do następnego źródła. Są to grupki na Facebooku, czyli często sytuacja taka, że narzeczona pyta, czy polecacie jakiegoś D J-a albo fotografa na wesele i, i zgłasza się mnóstwo komentarzy z linkami do profili. Ty dajesz też swój komentarz albo ktoś poleca ciebie w komentarzu. I to jest z jednej strony fajne, bo jest kierowane już do konkretnej grupy odbiorców zainteresowanych, no bo to jest już osoba, która konkretnie szuka Twojej usługi, jest gotowa do rozmowy, jest nawet gotowa do zapłacenia od razu. Też są niskie koszty, no bo po prostu wstawiasz swój komentarz albo zatrudniasz kogoś, może kto wstawia takie komentarze. No ale minus no to jest taki, że zasięgi są ograniczone. Często Twój komentarz zniknie w, w setkach komentarzy innych usługodawców.
Wstawiając sam też posty na grupkach, no to nie jest duży zasięg. No i też wymaga aktywności, też wymaga czasu. No i to oczywiście jest też duża konkurencja w obrębie tych grup, o czym też wspomniałem. Wyróżnienie się też wymaga wysiłku. Fajny, fajne źródło pozyskiwania klientów, jeśli dopiero zaczynasz, ale im jesteś później w tej swojej ścieżce rozwoju, tym myślę, że rzadziej to jest opłacalne dla Ciebie, jeśli chodzi też o czas. Kolejnym źródłem pozyskiwania klientów są targi ślubne i oczywiście jest taki plus oczywisty, że jest bezpośredni kontakt na żywo. To oczywiście buduje zaufanie bardziej niż spotkania online czy rozmowy telefoniczne. No, kolejnym plusem jest oczywiście pokazanie swojego portfolio, próbki usług, może nawet zorganizowanie takiej mini prezentacji Twojej oferty. Kolejnym plusem jest networking, czyli chodzi o to, że spotykasz też innych usługodawców, możesz zebrać kontakty, może Ci się to przydać w przyszłości. No ale oczywiście są też minusy. To są wysokie koszty uczestnictwa dla Ciebie i też dla Twoich potencjalnych klientów, którzy mogą tam przyjść. Chyba że są też takie darmowe targi ślubne. No i też minusem jest intensywne przygotowanie, no bo jak masz słabe stoisko, no to ten efekt będzie odwrotny od zamierzonego. No i to wszystko, jeśli chodzi o dekorację, logistykę, samo stoisko, no to to wszystko po pierwsze dużo czasu zajmuje i też dużo Cię kosztuje. No ale masz ten kontakt i od razu widzisz, czy jest odbiór pozytywny twojej, twojej oferty, no ale musisz być przygotowany na te wysokie koszty. Jeśli chodzi o ogłoszenia płatne, takie jak Wesele z klasą, czy O L X, czy wedding kropka p l, coś takiego, no to rzeczywiście jest plusem to, że docierasz do osób, które już szukają usług ślubnych, więc jest wysoki poziom intencji zakupowej. Zazwyczaj takie osoby już są gotowe do podjęcia decyzji zakupowej. No i łatwo też mierzysz wyniki, czy ta strona ci się zwróciła, czy nie. Minusem jest oczywiście konkurencja z innymi usługodawcami, bo gdy ktoś składa zapytanie, to automatycznie też często składa zapytanie do wielu innych usługodawców, więc jest duża konkurencja, ciężko się wyróżnić.
To też wymaga dodatkowych inwestycji w estetykę i treść ogłoszeń. No i też oczywiście są koszty związane z promowaniem Twojej publikacji, Twojego ogłoszenia. No i też jakość leadów nie zawsze stoi na najwyższym poziomie. Może nie wszyscy będą Ci odpowiadać. Raz trafisz na kogoś dobrego, a często będzie tak, że ktoś tylko się rozgląda. Więc lecimy dalej. Współprace partnerskie, na przykład z wedding planerkami, która Ciebie poleca, albo masz może jakieś pakiety D J plus foto, albo foto plus dekoracje, coś takiego. To jest ogólnie fajny pomysł, czyli taka kompleksowość oferty, no bo klienci cenią sobie wygodę, gdy mogą za- załatwić kilka rzeczy w jednym miejscu. No i też jak już masz ten networking, masz usługodawców, którzy Ciebie polecają, no to łatwiej zrobić takie wspólne pakiety. No i to dodatkowo buduje zaufanie do Ciebie. Też łączenie usług pozwala na stworzenie unikalnej propozycji wartości, która wyróżnia się spośród konkurencji. Minusem jest podział zysków, gdzie na przykład jeśli sala weselna Cię poleca, no to bierze też trochę za to. No i też konieczne jest utrzymanie wysokiego standardu u wszystkich partnerów, aby nie zaszkodzić wizerunkowi Twojej marki. Mimo tych minusów uważam, że to doskonały sposób na oferowanie kompleksowych rozwiązań. Jednak musisz uważać, z kim taką współpracę nawiązujesz. Lecimy dalej. Ostatnie trzy. S E O i własna strona internetowa. Jest to fajny sposób na pozyskiwanie klientów, ponieważ dobrze zoptymalizowana strona generuje ruch przez bardzo długi czas, co przekłada się na ciągłe pozyskiwanie klientów. Masz kontrolę nad treścią, jak prezentujesz swoje usługi od opisów przez portfolio, aż po blogi z poradami. No po prostu na stronie możesz zawrzeć wszystko, co chcesz. Jeśli chodzi też o regularne publikowanie wartościowych treści, no to też budujesz swój autorytet, zwiększa się też twoja, wiarygodność Twojej marki. No i też łatwo mierzyć efekty, ponieważ są narzędzia analityczne, które pozwalają to śledzić.
No a minus to oczywiście jest wysoki nakład pracy, ponieważ wymaga to ciągłej optymalizacji, monitorowania, no i aktualizacji treści. Jest duża oczywiście też konkurencja. Osiągnięcie wysokich pozycji w wyszukiwarkach może być często po prostu trudne. No i efekty są długoterminowe. To jest, myślę, że największy minus, ponieważ wyniki działań S E O nie są natychmiastowe. Trzeba cierpliwie czekać i budować tą widoczność w sieci. W przypadku wielu usługodawców wizytówka na Google Maps na przykład nie odgrywa kluczowej roli, ale dla sal weselnych myślę, że to jest bardzo istotny element. Więc tak przypomniałem sobie, że warto zadbać o ten profesjonalny profil wizyt-, wizytówki mapy na, na Google, wizytówki na mapach Google i wysokie pozycjonowanie w tym miejscu. Następnym źródłem jest reklama płatna na Google. Tutaj mamy mm, precyzyjne targetowanie według intencji zakupowych. No, dzięki Google Ads możesz dotrzeć do osób, które już aktywnie wyszukują usługi ślubne. No i też kampanie dają w miarę szybkie rezultaty, zwłaszcza w porównaniu do S E O, co jest kluczowe przy, przy rozwoju. Możesz stale optymalizować swoje reklamy na podstawie wyników. No i też wymagana jest wysokiej jakości strona W W W, chociaż to może nie jest nawet plusem, bardziej jako minus, ale no ta strona jest kluczowa w konwersji tych leadów z reklamy na Google. No minusem jest wysoka konkurencja. Oczywiście branża ślubna jest konkurencyjna, co może podnosić koszty kampanii. No i też wymaga stałej optymalizacji kampanii. Musisz też wiedzieć, jak to robić skutecznie. No i minusem też jest może to, że grupa docelowa w branży ślubnej to głównie kobiety, a one korzystają raczej z mediów społecznościowych niż z Google'a, więc najlepiej według mnie jest to łączyć z reklamą Meta i co jest kolejnym źródłem, To jest osobiście mój ulubiony kanał pozyskiwania klientów, reklama płatna na Meta, czyli na Facebooku i Instagramie. To narzędzie pozwala dotrzeć do Twojej głównej grupy docelowej, czyli głównie kobiet, które aktywnie korzystają z mediów społecznościowych. Możesz korzystać też z różnorodnych formatów reklam, takich jak wideo, rolki czy wideo na relacje, karuzele, jakieś kolaże, jakieś grafiki czy stories.
To daje dla Ciebie możliwości kreatywnego jakby opisania swojej oferty czy siebie. Na pewno szybsze daje efekty niż S E O, ponieważ już w pierwszy, drugi dzień dostajesz kontakty do zainteresowanych osób. No i też nie potrzebujesz robić non-stop contentu, więc to oszczędza Twój czas. Na pewno też łatwo skalować takie źródło, no bo po prostu wrzucasz więcej pieniędzy, dostajesz więcej leadów. Zazwyczaj tak to działa. No minusem jest oczywiste, że jest to płatna, płatne źródło, więc no musisz zapłacić. Jeśli kampania nie jest zoptymalizowana dobrze, to koszty mogą wzrastać. No i też jest potrzeba specjalistycznej wiedzy. No i właściwie to tyle. No i podsumowując, przedstawiłem Wam dziewięć tych źródeł pozyskiwania klientów w branży ślubnej, z których każde ma jakieś plusy, jakieś minusy i jak już wspomniałem, reklamy na Meta to mój ulubiony kanał, ponieważ umożliwia szybkie skalowanie bez konieczności ciągłego tworzenia kontentu, co idealnie odpowiada na potrzeby takich lokalnych firm, no i napędza kolejne polecenia w kolejnych latach. A jeśli jesteś zainteresowany właśnie taką reklamą płatną na Meta, to zapraszam do konsultacji. Pierwszy link w opisie i sprawdzimy, czy to jest rozwiązanie dla Ciebie. Jeśli nie, to razem opracujemy plan, jak w inny sposób pozyskiwać klientów dla Twojego biznesu, być może darmowy. Więc to wszystko ode mnie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej materiałów, to subskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.